No ona jeszcze ma tutaj trening. Aha, on jest podpięty w tej chwili. O. Jest fajnie podlakowana.
Mhm.
Bardzo ładna. No, to przymierzymy to.
Dobrze.
Dobra. Jak będzie Pani szła, to będzie tak Pani fajnie prezentować. Dobra, tu jest wszystko ok. Jeszcze bogate kolczyki.
Tak, tak, tak.
No. Tak, bo włosy na pewno będą upięte, tak?
Tak, tak.
O. Suknie w sezonie dwa tysiące jedenaście obfitują w bogate zdobienia z kamieniami Swarovskiego, natomiast doły są nieco skromniejsze. Również te sukienki są w stylu princesy.
Tak? Princess. Natomiast też y, polecamy, żeby dziewczyny miały biżuterię bardzo bogatą, jak i kolczyki, tutaj coś na szyję, diademy.
Tradycja jest nadal na welony, ale są też indywidualne klientki, które chcą mieć coś innego na głowie, czyli tak zwane toczki lub stroiki.
Nie. Właśnie dobrze pasuje tutaj do No i myślę, że tak zostanie. A także żywe kwiaty.
Nasze kandydatki na Miss ubrałyśmy również w sukienki bardzo szerokie, bogate.
Tu delikatnie w uszach. Tak, tylko pamiętaj. Bardzo szerokie, bogate i nawiązałyśmy do tego także bogatą biżuterię.
Mi się wydaje, że te dłuższe, te bogatsze takie są, bardziej błyszczą, prawda? Bo tutaj tych...
Mhm.
Bo jak nie będzie żadnej tu biżuterii, to jedynie jeszcze bransoletkę do, dobierzemy.
To tak, może nawet jakieś roczki czy coś.
No. Tak, no.
Ładnie, dobra.
Ładne.
Czyli mamy dobrane. Też to samo, tak, te kolczyki.
Czyli mamy dobrane. Dobra. Dla pani.